Jesteśmy w Czempiniu, w stacji badawczej Polskiego Związku Łowieckiego. Dziś odbywa się tu szkolenie szacowania szkód łowieckich. W ramach naszych działań edukacyjnych Polski Związek Łowiecki od wielu lat stawia na szkolenia myśliwych w zakresie optymalizacji i minimalizacji szkód łowieckich.
Łowiectwo opiera się na kilku filarach. Jednym z nich to są emocje, które nam towarzyszą podczas polowania, podczas wykonywania naszej pasji. Ale jednym, takim też bardzo ważnym filarem, to jest wiedza. Wiedza przyrodnicza, którą musimy mieć. I zdobywamy tą wiedzę nie tylko podczas kursów dla nowo wstępujących czy kursów selekcjonerskich. Cały czas się doszkalamy, doskonalimy swoją wiedzę. I takim przykładem to są właśnie kursanci, którzy są za moimi plecami, którzy szkolą się, jak szacować szkody.
Szkolenia, które organizujemy, mają na celu nie tylko doskonalenie umiejętności praktycznych, ale także rozwijanie świadomości o odpowiedzialności, jaką każdy myśliwy ponosi wobec rolników i społeczności lokalnych.
To co jest ważne, żebyśmy często przebywali w terenie, czy to na polach, czy to w lasach, po to, ażeby mieć to doświadczenie terenowe. Niekoniecznie z bronią, ale z lornetką. To my jesteśmy przyrodnikami, wyśmienitymi obserwatorami. I każdy myśliwy charakteryzuje się tym, że dostrzega w przyrodzie dużo więcej niż zwykły śmiertelnik. Myślecie Państwo, jakie...
Nie chcę ich stresować, uczestniczą w bardzo ważnym szkoleniu.
Jesteśmy na zajęciach praktycznych podczas kursu dla szacujących szkody łowieckie. Jesteśmy na plantacji kukurydzy, gdzie kursanci w praktyce szacują tą szkodę, a przy okazji widzimy, że ta uprawa jest zabezpieczona przez myśliwych. Podpowiadam, fajny patent z elektryzatorem i tą siatką sprawdza się, w związku z tym tu szkoda jest niewielka. Za chwilę przejdziemy z kursantami na pole, które nie zostało zabezpieczone.
Szacowanie szkód jest tematem dość głośnym i czasami emocjonującym wśród myśliwych. Aby szacować szkody, trzeba się cały czas dokształcać. Mamy tutaj dużo zmian dotyczących agrotechniki, agronomii, zmian prawnych, także regularnie spotkamy, spotykamy się na szkoleniach.
które oprócz tego, że nas ubogacają wiedzę, są też okazją do wymiany doświadczeń. Każdy przyjeżdża tutaj na to szkolenie z konkretnymi problemami do rozwiązania i mamy okazję wspólnie przy stole, jak Polacy, wymienić się doświadczeniami i wspólnie ustalić dalsze postępowanie w trudnych sprawach, które często opierają się o, o, o sądy rejonowe, o nadleśnictwa, gdyż od dziewiętnastego roku nowelizacja prawa spowodowała, że rolnicy mają możliwość odwołania się do miejscowych nadleśnictw. Te nadleśnictwa szacują po prostu po nas w trybie odwoławczym, więc aby nie było takich sytuacji, staramy się dokształcać, ubogacać swoją wiedzę, doskonalić metodykę, usprzętawiać się, tak aby to szacowanie było zakończone porozumieniem z rolnikiem.
Wrażenia po tym kursie są naprawdę bardzo dobre. Dwa dni zajęcia teoria. Dzisiaj jesteśmy w terenie, mamy praktykę. Podczas zajęć terenowych obliczamy szkodę w uprawie kukurydzy na ziarno.
W kursie szacowania szkód łowieckich bardzo pozytywne. Mogliśmy się dowiedzieć sporo na temat i metod szacowania, ale i poznać specyfikę pewnych roślin, dosyć trudne zagadnienia odnośnie no, różnych aspektów wydajności tych, tych roślin, rzeczywistej obsady roślin. No, zakres bardzo szeroki, ale dzięki temu mogliśmy poszerzyć swoją wiedzę, zaktualizować swoją wiedzę, a podczas dzisiejszego dnia w praktyce przećwiczyć to szacowanie, jak powinno wyglądać w terenie. Ze swojej strony zachęcam wszystkich myśliwych, ale zwłaszcza tych, którzy w kołach na co dzień zajmują się szacowaniem szkód łowieckich, aby przyjechać na taki kurs i po prostu dowiedzieć się, tak jak mówię, zaktualizować swoją wiedzę, powymieniać się doświadczeniami z innymi myśliwymi. To też jest bardzo ważne, no i to też tak daje szerszy pogląd na, na całą sprawę.
A teraz jesteśmy na uprawie, gdzie szkoda jest stuprocentowa i z takimi problemami myśliwi szacujący szkodę też sobie muszą umieć poradzić, dlatego zajęcia nie tylko w ładnym plonie, ale także i w takim problematycznym. Przy okazji widać efekt pracy myśliwych. Poprzednia uprawa do pilnowania przez myśliwych zabezpieczona, ogrodzona, ta zostawiona bez nadzoru myśliwych. Szkoda tutaj jest stuprocentowa.
Szczególny nacisk kładziemy na wdrażanie nowoczesnych metod w ochronie upraw rolnych właśnie we współpracy z rolnikami, aby optymalizować procesy wyceny szkód i współpraca z rolnikami to właściwy kierunek, dlatego zachęcamy wszystkich myśliwych, aby brali udział w organizowanych tu w Czempiniu naszych szkoleniach.
Dzięki temu stajemy się strażnikami działającymi na rzecz ochrony środowiska, na rzecz ochrony gospodarki rolnej, bo to jest wpisane w naszą tradycję.
Nasze szkolenia prowadzone są przez ekspertów, przedstawicieli świata nauki, prowadzonych tu w Stacji Badawczej w Czempiniu.
Mamy wiele obowiązków, między innymi dotyczących zarządzania populacjami dzikich zwierząt, między innymi ograniczania tych szkód, szacowania szkód, wypłacania odszkodowań. W związku z tym musimy cały czas tą naszą wiedzę pogłębiać. Cieszymy się niezmiernie, że mamy takie miejsce jak Czempiń, gdzie takie kursy są organizowane. Zapraszam Was wszystkich, doskonalcie się, pogłębiajcie swoją wiedzę. Zapraszam na kursy organizowane przez Polski Związek Łowiecki. Do zobaczenia na takich kursach w najbliższym czasie. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie zapraszamy wszystkich członków Polskiego Związku Łowieckiego do udziału w tych szkoleniach.
Razem możemy budować nowoczesne łowiectwo w oparciu o wiedzę praktyczną i teoretyczną.